W Muzeum Regionalnym w Dębicy można oglądać zrewitalizowaną wystawę z okazji setnej rocznicy bitwy pod Komarowem. Zanim wystawę udostępniono zwiedzającym, wszystkich powitał dyrektor Muzeum Regionalnego w Dębicy Jacek Dymitrowski, a zarazem członek oddziału dębickiego Związku Piłsudczyków, koła, które zawiązało się w Dębicy pół roku temu. Głównym punktem uroczystości było odsłonięcie tablicy poświęconej 9. Pułkowi Ułanów Małopolskich, który w 1918 roku został sformowany w Dębicy.
Pułk zapłacił straszliwą cenę, tracąc ponad 1/3 swojego stanu osobowego, walcząc w słynnej bitwie pod Komarowem, ostatniej wielkiej bitwy kawalerii XX wieku, gdzie udało się zatrzymać i następnie pokonać pierwszą armię konną Budionnego podczas wojny polsko-bolszewickiej.
Tablica została ufundowana przez Związek Piłsudczyków RP oddział w Dębicy, Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Dębickiej, Miasto Dębica i osoby prywatne. Dyrektor muzeum podziękował wszystkim darczyńcom, a także osobom, które swoje rodzinne pamiątki z tamtych czasów przekazały na wystawę.
Przez ostatnie lata pozyskaliśmy sporo pamiątek dotyczących historii kawalerii dębickiej, oddziałów, które przed wojną tu stacjonowały, 9 Pułku, 20 Pułku, 5 Pułku. I potem właśnie te pamiątki chcemy tutaj pokazać, pokazać ludzi z tym związanych. I dlatego też ta wystawa będzie troszeczkę inna. Poza tym postanowiliśmy jeszcze, zrobiliśmy przy okazji małą wystawę poświęconą udziałowi Dębiczan w czasie wojny właśnie polsko-bolszewickiej 1920 roku. I to chcemy pokazać i myślę, że będzie to ciekawe dla wielu osób, które przyjdą i zobaczą coś nowego.
W związku z rocznicą Muzeum Regionalne przebudowało kawaleryjską część stałej wystawy garnizonowej. Dodatkową pomoc w tworzeniu wystawy Muzeum Regionalne otrzymało od Powiatu Dębickiego.
Kupiliśmy i poprzez pierwsze liceum ogólnokształcące przekazaliśmy dwa mundury z epoki, to znaczy uszyte od nowa, ale wzorowane oczywiście na tamtych czasach, mundury ułanów, które można dzisiaj w tej ekspozycji oglądać i bardzo się cieszymy, że mieliśmy okazję w tak choćby niewielkim stopniu się przyczynić do tego, żeby nasi mieszkańcy mogli zobaczyć, jak wyglądała ta wtedy, jak wyglądały te mundury, no i też przez to poznać historię naszej ziemi i tego, jak nasi dziadkowie i mieszkańcy naszego powiatu się ubierali, kiedy szli walczyć z wrogiem, który napadł na Polskę.
Na wystawie można obejrzeć m.in. salę poświęconą 9. Pułkowi Ułanów Małopolskich, 20. Pułkowi Ułanów imienia Króla Jana III Sobieskiego, 5. Pułku Strzelców Konnych, 13. Samodzielnemu Batalionowi Saperów.